Książki pod lupą.
Z Agnieszką Herman rozmawia Marek Ławrynowicz.
Rozmawiamy dzisiaj z Agnieszką Herman o jej nowym tomie wierszy zatytułowanym Tło. Ale zacznijmy może od czegoś innego, bo z tobą jest tak, Agnieszko, że ty debiutowałaś wcześniej i potem zapadła cisza. Ta cisza trwała długo, zajęłaś się grafiką, zajęłaś się różnymi rzeczami i potem ta poezja powraca. I jak to było? Dlaczego taka przerwa nastąpiła?
Oj, to jest taka skomplikowana historia, dosyć metafizyczna, to znaczy niektórzy określali mnie jako poetkę profetyczną. A co to znaczy? No to, że przewiduję różne rzeczy. A że miałam wiersze smutne, tak można banalnie powiedzieć, po prostu bałam się, jak założyłam rodzinę, żeby <laughs> czegoś strasznego nie przynieść do tej rodziny. Bałam się, ponieważ wiem, jaką moc ma słowo. Więc to trochę jest tak, że to było bardzo takie celowe i zaczęłam spełniać się w grafice. Też to był rodzaj twórczości, ale oczywiście to słowo ciągle do mnie pukało. Ja ciągle próbowałam jakoś to odsunąć. Pisałam dzienniki, pisałam sobie różne rzeczy do szuflady. No ale jak widać, <laughs> jak już trochę dzieci podrosły, poczułam, że już mogę.
Czyli bałaś się wpływu na córki.
Tak, ale właściwie, bo to nie chodzi o to, że wpływ poezji, tylko wszystko to, co tam gdzieś chciałam, żeby one były szczęśliwe, chciałam, żeby ta rodzina była szczęśliwa po prostu. A mi się zawsze wydawało, że twórczość i rodzina to w parze nie chodzi.
To przejdźmy teraz do tego tomu bardzo pięknego plastycznie. Tego niestety nie jesteśmy w stanie pokazać. Nosi tytuł Tło i tło jest bardzo ważne, ponieważ każdy wiersz zaczyna się od określenia tła. Na przykład tłem niech będą ruchome schody, albo tłem niech będzie świt na końcu beskidzkiej ścieżki. I dalej następuje wiersz. No to teraz wytłumacz mi to tło.
Już od jakiegoś czasu to tło za mną chodziło, dlatego że robiąc projekty graficzne, z reguły zaczynam od tła. Co się wydaje, że ważna jest ta główna postać, a tak naprawdę zorientowałam się, jak strasznie ważne jest tło. Ta sama postać na innym tle już co innego znaczy. I taki projekt sobie zadałam, żeby zrealizować właśnie tomik, który zaczyna się od tła. Równocześnie zaczęłam uczyć się pisania haiku i tam Bardzo jest ważne, żeby było to tło w postaci pory roku, kigo. I gdzieś mi się to splotło, zresztą w ogóle te wiersze są takie trochę wyczyszczone, z haiku czerpią całymi garściami.
Ten temat też chciałem zgłębić troszkę, ale może jeszcze wrócimy do tego tła. Tło to jest coś, czego odbiorca często nie zauważa. Skupia się na tym, co jest na pierwszym planie. Czy uważasz, że można to tło jakoś wydobyć, pokazać jego znaczenie? Bo masz rację, bez tła to wszystko nie istnieje albo znaczy co innego.
Tak, tylko oczywiście jest tutaj pewna zasadzka, bo jeżeli my wydobywamy tło, to już staje się bohaterem, już przestaje być tym tłem. Można rzucić snop światła po prostu na tło i to starałam się zrobić.
Teraz przejdziemy do haiku. Przypomnij, co ty robisz w tym haiku?
Chodziłam do szkoły klasycznego haiku Agnieszki Umedy-Żuławskiej. Po prostu piszemy haiku, wysyłamy do Japonii, tam pani Mokka publikuje je w piśmie Kuzu. Tutaj też w Przekroju udało nam się uzyskać takie swoje miejsce. No i oczywiście właściwie moim takim marzeniem jest być taką hadżinką, nawet nie poetką haiku, tylko hadżinką, żeby można było podróżować po świecie i pisać haiku.
Te wiersze mają bardzo dużo wspólnego z twoją praktyką haiku. To nie są haiku, ale są to wiersze czerpiące, powiedziałbym, z tej poetyki. Anna Janko na okładce pisze tak. Agnieszka Herman napisała cykl minimalistycznych wierszy, które rozrastają się w każdej kolejnej lekturze. I rzeczywiście minimalizm jest bardzo dla tych wierszy charakterystyczny. Okazuje się, że w takiej krótkiej formie można zawrzeć bardzo dużo. Czy to jest taka forma, która dla ciebie w tej chwili jest naturalna?
Tak, bo po pisaniu haiku okazuje się, że my strasznie dużo słów używamy. W ogóle w koło mamy nadmiar wszystkiego. To samo się dzieje w słowach. Jest jakiś rodzaj takiej inflacji słów, więc po prostu próbowałam zrobić coś, co by nawiązywało do haiku, ale na pewno nie wystarczą mi 3 wersy do tego. Do takiej wprawy nie doszłam.
Ważną rolę graficzną w tym tomie odgrywają zdjęcia. Zdjęcia na pozór są nieefektowne, bo nie za duże i czarno-białe. Powiedz, jaka jest funkcja tych zdjęć?
One dopełniają właściwie tomik. Trudno mi powiedzieć, dlaczego one tu są. No, wydawało mi się, że to będzie ciekawe. Właśnie też jakieś elementy wydobyte z przestrzeni. One są bardzo konkretne, te zdjęcia. Jakiś szczegół, na który nie zwracamy uwagi. Nagle w takiej formie robi się bohaterem.
One nie ilustrują wierszy.
Nie. One mają za zadanie tylko dać jakiś rodzaj takiej aury, klimatu, żeby można było spokojnie w te wiersze wejść.
Agnieszka Herman, Tło. Bardzo Państwu polecamy.
Tłem niech będzie nadmorska plaża. Nie ma takich samych liści na drzewie, traw, płatków śniegu. Różne są ziarenka piasku. Pod rozgwieżdżonym niebem przesypuje pytania z garści do garści. Tłem niech będzie sen. Mam czapkę z 1000 motyli. Roją się nad głową, trzepią aksamitnymi skrzydłami. Uśmiecham się do odbicia w wystawowych szybach. Ludzie przechodzą na drugą stronę, bo motyle czarne jak śmierć. Tłem niech będzie góra kluczy w Bełżcu. Do tych kluczy są jakieś drzwi, za drzwiami jakiś stół, wokół krzesła i zastawa, i światło świec odbite w szabaśnikach, i modlitwy nad stołem, dalej łóżka i łóżeczka. Każdy dostał obozowe pokwitowanie na swój klucz. Tłem niech będą ruchome schody. Ja w górę, ty w dół, ścisk, ani zbiec, ani wbiec, ani przeskoczyć. Można umrzeć w dzień przed zakończeniem wojny, minąć się po przeciwnych stronach ulicy, czekać na siebie, na innych przystankach, spotkać się za blisko, za późno. Tłem niech będzie wróżba. Dobra pani, daj pieniążek, powróżę, zawodzi stara cyganka, idąc krok w krok za kobietą. Już teraz powiem, że będzie pani żyła 95 lat. Za pieniążek powiem więcej. 95 lat. To mało. Mam nadzieję na życie wieczne. Każda odchodzi pod rękę ze swoim Bogiem. Tłem niech będą dębowe deski pełne aniołów. Na jednym końcu miasteczka ojciec wycina ich sylwetki. Na drugim córka domalowuje spojrzenia. Od lat tylko tak rozmawiają. Na bazarze każdy chwyta swojego. Brunetka anioła z pieprzykiem, bliźniaczki, syjamy zrośnięte głowami, półsenna wyciągniętego jak płomień świecy. Anioła z ułamanym skrzydłem kradnie melancholia i kręcąc biodrami wchodzi między rzodkiewki i marchew.
Było to kolejne wydanie książek pod lupą.
Realizacja Paweł Pękalski.
Teksty literackie czytał Andrzej Ferenc.
Opieka redakcyjna Marek Ławrynowicz.
W audycji wykorzystano muzykę Erika Satie.
Adres redakcji: Dickensa 15 mieszkania 91 02 382 Warszawa.
Strona internetowa www.książkipodlupą.pl, adres e-mail redakcja@książkipodlupą.pl.
Audycję nagrano w studiu Made for Music, strona internetowa madeformusic.pl.
Audycja powstała pod patronatem Ośrodka Kultury Ochoty w Warszawie.
Do usłyszenia!